Dzisiaj we wtorek odbyła się konferencja prasowa z wiceprezesem L K S-u do spraw sportu, no i na niej Robert Graf odniósł się do najważniejszych tematów związanych z łódzkim klubem sportowym, takich jak powrót Marcina Matysiaka do sztabu pierwszej drużyny, przedłużenie i pozostanie w L K S-ie Michała Mokrzyckiego, a także do możliwych odejść Artemiusa Tutyskinasa czy Aleksandra Bobka, a także do planów transferowych L K S-u, więc tych wątków było naprawdę sporo, ale w tym odcinku zbiorę to do kupy i dla Was podsumuję te wątki, powiem, o czym te rzeczy świadczą, jak one wpłyną na przyszłość łódzkiego klubu sportowego. Zacznijmy od jednej z ważniejszych zmian, no czyli właśnie powrót Marcina Matysiaka, który pamiętamy, że w sumie wciąż był w L K S-ie, no ale jako nie człowiek ze sztabu pierwszej drużyny L K S-u, bo wiemy, że on kilka lat temu, stosunkowo nawet niedawno temu, no prowadził zespół rezerw L K S-u, z którym w dwa lata od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku awansował z czwartej do trzeciej, potem z trzeciej do drugiej ligi, a też warto dodać, że zanim Matysiak podjął się pracy w sztabie Piotra Stokowca, no to te rezerwy naprawdę walczyły nawet o awans na zaplecze Ekstraklasy. Stworzył takich piłkarzy dla L K S-u jak Antoni Młynarczyk, Jędrzej Zając, inne postaci te-, też ważne, jeśli chodzi o Akademię L K S-u, pracowały pod wodzą Marcina Matysiaka, więc na pewno ta znajomość klubowej Akademii to jest coś, czego nie możemy odebrać temu trenerowi. Potem wiemy, że był w sztabie Piotra Stokowca, no i gdy tenże Stokowiec został zwolniony na początku poprzedniego roku z L K S-u, to na jego miejsce przyszedł Marcin Matysiak i oczywiście też zdarzały się występy kompromitujące, jak zero do sześciu z Jagiellonią, zero do czterech z Piastem Gliwice, no i generalnie za kadencji Matysiaka L K S przyklepał ten spadek do pierwszej ligi, ale jasno trzeba sobie powiedzieć, że ta relegacja właśnie z Ekstraklasy to nie była wina Matysiaka, on robił co mógł, żeby utrzymać L K S w Ekstraklasie. Łodzianie w poszczególnych meczach wyglądali naprawdę bardzo dobrze, potrafili postawić się czy Rakowowi Częstochowa, czy Lechowi Poznań, czyli kandydatom do Mistrzostwa Polski. Też L K S potrafił no wygrywać jak z Radomiakiem czy z Puszczą Niepołomice w naprawdę efektownym stylu, więc generalnie to była pozytywna kadencja, też można powiedzieć, on na dobre rozwinął chociażby Antoniego Młynarczyka i tak dalej. No i liczono na to, że Matysiak pozostanie na pierwszą ligę, że będzie budował fundamenty pod powrót do Ekstraklasy. Tak się nie wydarzyło, bo mimo propozycji od Roberta Grafa Matysiak nie zdecydował się, też z problemów osobistych nie trenował dalej L K S-u, bo licencyjnie prawnie mógł to zrobić, wszedł na kurs UEFA Pro, więc mógłby trenować L K S, no ale właśnie na to się nie zdecydował. Trafił do Departamentu Rozwoju Indywidualnego jako koordynator tego projektu wraz z Adamem Marciniakiem, pomagał młodym piłkarzom, no ale sygnalizował, można powiedzieć już od jakiegoś czasu w minionych miesiącach Matysiak, że brakuje mu takiej codziennej pracy z pierwszym zespołem L K S-u i faktycznie teraz Marcin Matysiak wraca i uważam, że jest to bardzo, ale to bardzo dobra decyzja. Bo generalnie tutaj płynę pod prąd, bo moim zdaniem Jakub Dziółka to nie jest największy problem L K S-u. Oczywiście zwalniając Dziółkę, L K S mógłby krótkofalowo poprawić wyniki, wiemy ten efekt nowej miotły i tak dalej, ale moim zdaniem to nie jest zmiana trenera, jest istotą problemów L K S-u, ale faktycznie to wprowadzenie Matysiaka może po prostu poszerzyć jakby gdzieś tam działalność sztabu szkoleniowego L K S-u, bo wiemy, że Dziółka jakoś szczególnie nie stawiał na tych nowych, młodych piłkarzy z akademii w minionej rundzie, a na pewno dużą znajomość w ich kontekście ma Marcin Matysiak, który z większością tych zawodników z rezerw czy z trzeciego zespołu trenował w minionych latach. No przykłady Zająca czy Ale też inni nowi piłkarze mogliby zostać wprowadzeni do pierwszego zespołu właśnie po opinii od Marcina Matysiaka, więc tu na pewno Ł K S będzie miał większą wiedzę na temat juniorów dzięki Matysiakowi. A też nie ma się co oszukiwać, Matysiak to po prostu dobry trener, który jest doświadczony w Ł K S, jest od wielu, wielu lat, ściągał go w ogóle do Ł K S-u Krzysztof Przytuła, jeśli się nie mylę, ze Zduńskiej Woli, generalnie z okolic Łodzi. To był dobry ruch i faktycznie uważam, że powrót Matysiaka to jest dobra decyzja. Mimo że Robert Graf zaprzeczał temu, że właśnie wejście Matysiaka do sztabu to jest to robienie gruntu tutaj pod zmianę w trakcie rundy wiosennej, ale według moich informacji wcale taka zmiana nie jest wykluczona. Jeśli Ł K S-owi by nie poszło w trakcie rundy wiosennej, to niewykluczone, że w którymś etapie tej rundy właśnie Jakuba Dziółkę zmieniłby Marcin Matysiak i wróciłby na stanowisko pierwszego trenera łódzkiego klubu sportowego. Warto również dodać, że jest to gdzieś tam zmiana jeden do jeden, bo oczywiście przychodzi do sztabu szkoleniowego Ł K S-u Marcin Matysiak, wraca w zasadzie do niego, ale jednocześnie z tego sztabu odchodzi Łukasz Włodarek, który był przez ostatnie pół roku asystentem Jakuba Dziółki. Też jest to człowiek wywodzący się z tego środowiska częstochowskiego i generalnie słuchałem jeden wywiad z Łukaszem Włodarkiem i naprawdę można było po nim mieć dobre wrażenie o tym trenerze, bo było widać, że zna się na robocie Łukasz Włodarek, że faktycznie no, analizuje mocno statystyki, dobrze się w tym czuje, ale z racji na własną prośbę, na też problemy osobiste, Łukasz Włodarek poprosił Ł K S o rozwiązanie kontraktu i tak się stało od początku tego roku. Nie Łukasz Włodarek, a Marcin Matysiak pracuje w sztabie Jakuba Dziółki i mówię, może to naprawdę pomóc Dziółce, bo też Matysiak ma już doświadczenie i w pracy z juniorami, ale też jako pierwszy trener, więc ma pewne obserwacje i generalnie wydaje mi się, że jest to bardzo dobra zmiana, która też może polepszyć notowania Dziółki u kibiców Ł K S-u i generalnie też notowania Roberta Grafa, bo kibice Ł K S-u faktycznie bardzo mocno domagali się powrotu Matysiaka, teraz to otrzymują, no i zobaczymy, czy Matysiak pomoże Ł K S-owi. Mam nadzieję, że tak się wydarzy, że podejmie dobre decyzje, znajdzie jakichś piłkarzy, którzy uratują, mo- można powiedzieć, sytuację Ł K S-u w rundzie wiosennej. Warto również dodać, że mimo tej pracy w sztabie szkoleniowym pierwszej drużyny Ł K S-u Matysiak pozostaje w Departamencie Rozwoju Indywidualnego, będzie tam nadal koordynatorem, no ale jednak to będzie taka praca bardziej organizacyjna, jednak główną postacią w tym projekcie pozostanie Adam Marciniak, no bo Matysiak teraz będzie musiał łączyć obowiązki także z pracą w pierwszym zespole Ł K S-u. Przechodząc do personaliów, no to jedna decyzja bardzo ważna, czyli przedłużony kontrakt z Michałem Mokrzyckim, bo wiemy, że ta umowa tego pomocnika z Ł K S-em wygasała w czerwcu tego roku, ale Ł K S wykorzystał klauzulę zapisaną w kontrakcie i przedłużył umowę Mokrzyckiego do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli jeszcze przez co najmniej półtora roku Mokrzycki będzie piłkarzem Ł K S-u. To decyzja bardzo dobra, nie ma się co dziwić, bo oczywiście popatrzmy na warstwę sportową, tutaj Mokrzycki daje Ł K S-owi naprawdę sporo. Można powiedzieć, że jest w swoim najlepszym wieku dla piłkarza, w swoim prime, bo tak trzeba określić, dwadzieścia siedem lat, jest jednym z najbardziej doświadczonych piłkarzy w kadrze Ł K S-u, też pięć goli i cztery asysty w tym sezonie mówią same za siebie.
A nawet bilans L K S-u bez Michała Mokrzyckiego jest wyraźnie no, negatywny, bo przez te ostatnie dwa lata, gdy nie było Mokrzyckiego na murawie, gdy nie występował, to L K S rozegrał dziesięć meczów, tylko trzy wygrał, z czego dwa w Pucharze Polski z niżej notowanymi zespołami i aż siedmiokrotnie przegrywał takie starcia bez Michała Mokrzyckiego, więc to jest naprawdę talizman dla L K S-u, jeden z najważniejszych zawodników w kadrze tego zespołu i dobrze, że ta umowa została przedłużona, bo też wiemy, że Michał Mokrzycki ma ambicje ekstraklasowe, uważa, że spokojnie mógłby grać w ekstraklasie, więc jest to piłkarz naprawdę ważny, można powiedzieć, że taki kapitan bez opaski, bo formalnie tym kapitanem jest Pirulo czy też Mateusz Kupczak, który jest wicekapitanem, ale jednym z takich liderów też jest Michał Mokrzycki, co było widać chociażby w Niecieczy, gdy L K S wyrównał na dwa do dwóch, ale Mokrzycki nie cieszył się przesadnie, wziął piłkę na środek boiska, jakby chciał pokazać, że L K S musi walczyć do końca o trzy punkty w tym meczu. Na pewno bardzo ważna postać dla L K S-u i dobrze, że ten kontrakt został przedłużony, bo moim zdaniem spokojnie Mokrzycki to jeden z najlepszych środkowych pomocników w pierwszej lidze, nie bez powodu został wybrany, trafił do najlepszej jedenastki całej rundy jesiennej w Betclic pierwszej lidze, więc bardzo dobry transfer wewnętrzny L K S-u, do, dobre przedłużenie kontraktu i miejmy nadzieję, że Mokrzycki w najbliższym czasie jeszcze po raz drugi awansuje z L K S-em do Ekstraklasy. Na pewno będzie łatwiej łodzianom do tej Ekstraklasy awansować z Michałem Mokrzyckim niż bez Michała Mokrzyckiego, więc tutaj dobre zachowanie L K S-u, bo mówię, takich piłkarzy się nie odpuszcza. To był absolutnie no, kluczowy temat dla Roberta Grafa, żeby przedłużyć tego piłkarza i dobrze, że do prolongaty tego kontraktu doszło. Cały czas gdzieś tam waha się przyszłość Aleksandra Bobka, bo wiemy, że ta saga transferowa z tym bramkarzem trwa już naprawdę długo. Jak mówił też Robert Graf, no to tacy piłkarze jak Andreu Arasa, Antoni Młynarczyk czy Aleksander Bobek, no to nie ma jasnej deklaracji co do pozostania tych piłkarzy, co do dalszej ich przyszłości w L K S-ie. Graf na moje pytanie mówił, że L K S nie stać na odrzucenie dobrych ofert za tych zawodników i jest w zasadzie możliwe odejście każdego z nich, no ale jednocześnie właśnie musi przyjść dobra oferta i tutaj możemy to różnie interpretować, więc wciąż odejście takiego Arasy, Młynarczyka czy Bobka przy dobrej ofercie od innych klubów jest możliwe, ale na pewno Bobek nie odejdzie do Westerlo. Mówimy, że Tomasz Włodarczyk mówił, że tutaj L K S miał ofertę za Bobka z belgijskiego Westerlo, ale zdementował ko-, kompletnie Robert Graf, mówił, że nawet nie było pół telefonu z tego klubu, że były zapytania z innych kierunków, ale nie od klubu z Belgii, więc Aleksander Bobek do Westerlo no najprawdopodobniej nie trafi, ale możliwe też, że Aleksander Bobek trafi do innego polskiego zespołu, bo według moich informacji bramkarzem L K S-u jest zainteresowana Jagiellonia. Żeby tak musiało się wydarzyć, żeby Bobek trafił do aktualnego mistrza Polski, no to z Jagiellonii musiałby odejść podstawowy bramkarz tego klubu, czyli Sławomir Abramowicz. Są na to szanse. Największe szanse są na to, że Abramowicz trafi do Francji. Wtedy byłaby szansa, że Bobek trafiłby do Jagiellonii, no i broniłby barw aktualnego mistrza Polski, który na wiosnę będzie występował w lidze konferencji.
Warto jednak dodać, że kontrakt tego piłkarza też wygasa w czerwcu tego roku, tyle że tak samo jak w przypadku Mokrzyckiego Ł K S ma opcję przedłużenia, bo jeśli Bobek rozegra jeszcze dwa oficjalne mecze w pierwszej drużynie Ł K S-u, to, to ta jego umowa automatycznie się przedłuży, no i zobaczymy, jaka będzie przyszłość Bobka. Tak jak mówię, zarówno on, jak i Arasa czy Młynarczyk wciąż mogą odejść z Ł K S-u, ale jeśli Bobek gdzieś odejdzie, no to najprawdopodobniej nie będzie to Westerlo, no bo Ł K S nie dostał pół zapytania, pół telefonu z tego klubu. No i właśnie, ale jacy jeszcze piłkarze Ł K S-u odejdą poza Aleksandrem Bobkiem, którzy mogą odejść, tak powiem, no to na pewno tutaj grany jest temat Artemiusa Tutyškinasa, który ma odejść do N K Celje, czyli czołowego słoweńskiego zespołu. Wiemy, że swego czasu w Celje grał Tadej Widmajer, teraz tutaj może trafić Artemius Tutyškinas, czyli Litwin. No i według moich informacji Ł K S za Tutyškinasa otrzymał około sto pięćdziesiąt tysięcy euro, poza tym otrzyma też bonusy zapisane no, w kontrakcie, w umowie pomiędzy Ł K S-em a Celje. Tutaj Robert Graf zdradził, że pierwsze zapytania były już w listopadzie. Początkowo Graf dał temu klubowi taką cenę zaporową, gdzie no nie chciał się ten klub zgodzić właśnie na wykupienie tego piłkarza za tę kwotę, ale po tym jak Celje awansowało, wyszło z fazy ligowej Ligi Konferencji, weszło do kolejnej rundy, no to otrzymało automatycznie zastrzyk gotówki i najprawdopodobniej Tutyškinas jest już na testach medycznych i jeśli nic się nie wysypie, no to Litwin odejdzie gotówkowo do Celje, ale też warto dodać, że jedną z pozycji, którą chce wzmocnić Ł K S, jest właśnie środek obrony, więc to nie będzie tak, że odejdzie Tutyškinas, nie będzie zastępstwa, tylko właśnie jednym z nowych piłkarzy Ł K S-u ma być stoper, więc ja uważam, że jeśli to zastępstwo za Tutyškinasa będzie dobre, to to jest naprawdę dobra decyzja, no bo jednak i dla Tutyškinasa to jest awans, będzie grał w czołowym klubie, będzie mógł walczyć o puchary, o wiecie, europejskie puchary i tak dalej. A jednak Ł K S sporo zarobi na tym piłkarzu, gdzie ja nie mówię, że nie jest to zawodnik z potencjałem, bo już rozegrał ponad dziesięć meczów w seniorskiej kadrze Litwy, ma tylko dwadzieścia jeden lata, naprawdę spore doświadczenie, trzeci sezon w Ł K S-ie, ale trzeba sobie realnie powiedzieć, że jest to trochę kazus Kelechukwu i Betortiego i tak dalej, że jest to piłkarz z potencjałem, wciąż stosunkowo młody, ale wydaje mi się, że tu już nie ma czasu na oszlifowanie, że faktycznie to jest trzeci sezon i Tutyškinas powinien zacząć pokazywać regularną formę. Oczywiście miał mecze wybitne, jak z Odrą Opole, gdzie naprawdę Ł K S-owi uratował zwycięstwo w końcówce sierpnia poprzedniego roku, ale też mecze kuriozalne, jak wejście z G K S-em Tychy dramatyczne. Dwie żółte kartki i czerwona z M K S-em Kluczbork. Do tego chociażby no z Arką Gdynia też się nie popisał, więc uważam, że to jest piłkarz, który w Ł K S-ie nie rozwinąłby się znacząco, a teraz łodzianie otrzymają za niego pieniądze. Tutyškinas trafi do lepszego klubu, gdzie będzie mógł się rozwinąć, więc uważam, że ten ruch, ten transfer Litwina do Celje wyjdzie na dobre i Ł K S-owi, i samemu piłkarzowi. Zostali przesunięci do rezerw Kelechukwu i Betorti, Jorge Alastuey, Aleksander Pawlak, Oliwier Sławiński i Iwan Michaliewicz. Cała ta piątka została przesunięta do rezerw i najprawdopodobniej wszyscy ci zawodnicy, no Ł K S będzie naciskał na odejścia tych piłkarzy. No nie wiem, czy Sławińskiego, ale reszty pewnie tak, no bo tutaj Ł K S raczej nie wiąże większej przyszłości z tymi zawodnikami. No Michaliewicz czy Alastuey to były straszne wpadki, Pawlak pewnie też już się nie rozwinie, podobnie jak Kelechukwu i Betorti. Oni przesunięci do rezerw, Robert Graf jeszcze nie wie, czy to będą rozwiązania kontraktów, czy definitywne odejścia i tak dalej, ale no raczej to są piłkarze, którzy już nie powąchają murawy w pierwszej drużynie Ł K S-u. Generalnie na pierwszym treningu Ł K S-u pojawiło się dwudziestu piłkarzy, właśnie chociażby Kelechukwu, Alastuey i tak dalej, no są już w rezerwach. dwudziestu piłkarzy, nie było Antonio Majcenicza i Mateusza Wysokińskiego, którzy byli przeziębieni, ale najprawdopodobniej niedługo wrócą do z treningów do składu Ł K S-u, bo to nie będzie długa absencja. Jeszcze warto dodać słowo o Pirulo i Husejnie Baliczu. Obydwaj są po rehabilitacji, po zabiegu, teraz realizują indywidualny plan zajęć, treningów i tak dalej, wracają do optymalnej dyspozycji, ale wszystko wskazuje na to, że przed wylotem do Turcji na obóz przygotowawczy zimowy w Side będą gotowi, no i wylecą wraz z zespołem na ten obóz do Turcji, więc niedługo Balić i Pirulo wrócą do treningów, no i pewnie będą gotowi na wiosenną rundę w barwach łódzkiego klubu sportowego. Jeszcze co do transferów przychodzących do Ł K S-u, no to łodzianie chcą wzmocnić pięć pozycji. Środkowego obrońcę, tutaj pewnie jeden do jednego za Tutyszkinasa, prawą obronę, napastnika, młodego defensywnego pomocnika do rozwoju i też do rywalizacji z Mateuszem Kupczakiem na pozycji defensywnego pomocnika i ma przyjść także środkowy pomocnik i jeśli nic się nie wysypie, no to Robert Graf zadeklarował, że już jutro ma zostać ogłoszony w środę ten nowy środkowy pomocnik. Wiele wskazuje na to, że będzie to Koki Hinokio z ekstraklasowej Stali Mielec, o czym informował Tomasz Włodarczyk. No i też tutaj po prostu warto dodać, że mają to być transfery raczej takie realne wzmocnienia do pierwszego składu. To nie mają być uzupełnienia, tylko realnie piłkarze na już, którzy mają tutaj pomóc Ł K S-owi na tych pozycjach. Defensywny pomocnik to będzie taka pozycja, gdzie piłkarz raczej do rozwoju, do rywalizacji. Może też taki prawy obrońca pomiędzy pierwszym składem a ławką rezerwowych, ale reszta pozycji to mają być piłkarze do pierwszego składu, realne wzmocnienia i tutaj duży plus, że przynajmniej na papierze to mają być naprawdę wzmocnienia transferu, które pomogą Ł K S-owi, a nie tylko takie zapchaj dziury, zapychasze, więc tutaj naprawdę możemy mieć dużo oczekiwania, bo jeśli Robert Graf mówi, że są to piłkarze do podstawowego składu, no to miejmy nadzieję, że faktycznie tak się wydarzy. No i tutaj pięć pozycji. Też Robert Graf mówił, że jeszcze lewa obrona, ale to nie w tym okienku transferowym. Pewnie w lecie dojdzie jakiś nowy konkurent, być może dla Piotra Głowackiego. Być może dla Piotra Głowackiego, bo wciąż nie wiem, jaka będzie przyszłość tej trójki. I Kamilowi Dankowskiemu, i Głowackiemu, i Pirulo wygasają kontrakty wraz z końcem czerwca tego roku. No i nie wiadomo jak będzie, bo już oficjalnie według przepisów i Dankowski, i Głowacki, i Pirulo mogą negocjować z nowymi pracodawcami, z nowymi klubami. No i oczywiście Ł K S musi liczyć się z tym, że ci piłkarze mogą odejść i już podpisać kontrakt z jakimś nowym klubem. Robert Graf mówił, że Ł K S już rozmawiał z tymi piłkarzami, że były rozmowy, ale na dziś nie wiadomo, jaka będzie przyszłość tych piłkarzy. No i każdy z nich może już się związać z nowym pracodawcą, więc o tym warto pamiętać, że i Dankowski, i Pirulo, i Głowacki tutaj bez jakby rozmów Ł K S-u mogą po prostu odejść, bo, bo takie jest ich prawo na podobnej zasadzie jak zrobił to Michał Trąbka przed dwoma laty, gdy już w trakcie sezonu podpisał kontrakt ze Stalą Mielec. Natomiast jeśli chodzi o jakąś jasną deklarację co do tego, o co będzie grał Ł K S w nadchodzącej rundzie wiosennej, to ani Robert Graf, ani Jakub Dziółka nie dali takiej jasnej deklaracji.
Powiedział Jakub Dziółka, że będą zmiany, że rozmawiał z Robertem Grafem i że sztab szkoleniowy ma świadomość tego, co trzeba usprawnić, poprawić w grze łódzkiego klubu sportowego, przede wszystkim atak pozycyjny i tak dalej. Ł K S musi strzelać więcej goli, tworzyć sobie więcej sytuacji, ale nie było jasnej deklaracji, jeśli chodzi o walkę o awans. Do tego też, tak jak mówi Jakub Dziółka, zapowiedział, że nie będzie wielkiej rewolucji w sposobie gry Ł K S-u, bo jednak gdy trafił do tego klubu w czerwcu poprzedniego roku, no to były jakieś założenia. Oczywiście zostaną one po części zmienione, no bo to tylko dziewiąte miejsce, więc coś musiało pójść nie tak, ale nie będzie to jakaś wielka zmiana i generalnie gdzieś tam można powiedzieć, że ten trzon, korzeń gry Ł K S-u będzie podobny co do tego, co oglądaliśmy w rundzie jesiennej, bo oczywiście można to interpretować na wiele sposobów. Po części ten styl dał Ł K S-owi naprawdę dobrą serię bez porażek, pięć zwycięstw z rzędu w lidze, no ale jednocześnie tym stylem Ł K S fatalnie kończył i zaczynał tę rundę, więc zobaczymy, jak to się potoczy, ale wielkich zmian w grze Ł K S-u raczej nie będzie. A jeśli chcielibyście posłuchać o tym, czy moim zdaniem Jakub Dziółka zostanie zwolniony przez Ł K S w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i generalnie jak będzie wyglądać nadchodzące dwanaście miesięcy w łódzkim klubie sportowym, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Zapraszam do oglądania.